Taką politykę będzie Ruch Polska dwa tysiące pięćdziesiąt promował. Politykę blisko ludzi, politykę rozwiązującą realne problemy i będziemy po prostu gryźć trawę, w, a przekonywać ludzi, że to właśnie na tę politykę dzisiaj przyszedł czas. Oczywiście będziemy z drugiej strony słyszeć cały czas to samo zaklęcie, o osiem gwiazdek, pokonać PiS. Uwierzcie mi, nie znajdziecie w Polsce, a możecie się tu rozejrzeć za okno, popatrzeć gdziekolwiek chcecie człowieka, który bardziej chciałby zakończenia rządów PiS niż ja. Nie ma drugiego takiego człowieka. PiS trzeba odsunąć od władzy przy tych zniszczeniach, które robi. Ale powiedzmy sobie szczerze, to trzeba zrobić mądrze i taktycznie. Dzisiaj od rana jest pianie w, w naszych czcigodnych mediach, w wolnych, w, że ojej, wyszedł sondaż, że jakbyśmy się połączyli z Platformą i P S L-em w jeden blok, to będziemy mieli trzydzieści procent, a PiS będzie miał wtedy trzydzieści sześć procent. Okej, ale radość. Tylko sprawdźcie, zwróćcie uwagę na dwie rzeczy. Po pierwsze, PiS jest zawsze niedoszacowany w sondażach. Jeżeli ma dzisiaj trzydzieści sześć, to przy tym potencjale też, który ma, do palenia i pieniędzmi, i Kurskim, i całą resztą, będzie miał czterdzieści. I my wtedy będziemy mogli sobie tę całą historię piękną zjednoczonej opozycji, wiecie gdzie i między co włożyć. Oczywiście, że trzeba wygrać z PiS, tylko trzeba mąd- być mądrym, żeby wygrać z PiS, a nie po prostu po- powtarzać niemądre recepty. Druga rzecz, my mamy razem trzydzieści osiem procent, a osobno wiecie ile mamy? czterdzieści pięć procent, czyli siedem procent więcej. Czyli ta premia za jedność jest, powiedzmy sobie szczerze, bardzo umiarkowana. Osobno mamy, powtórzę, czterdzieści pięć procent, a kiedy idziemy razem, mamy procent trzydzieści osiem przy trzydziestu sześciu PiSu. To co jest waszym zdaniem bezpieczniejszym wariantem? Oczywiście, że to trzeba jeszcze przeliczyć przez D'Hondta, zobaczyć, ile to da na mandaty, bo to oczywiście w tych wariantach da inne mandaty. Mówimy o tym samym sondażu. W tej samej pracowni I B S P, w którym Platforma ma dwadzieścia cztery, my szesnaście, a P S L pięć. Prosta matematyka. Więc to naprawdę nie jest tak, że teraz jest czas na to, żebyśmy dawali sobie, że tak powiem, zaczarowywać się jakimiś zaklęciami, które ktoś rzuca. Tak, PiS należy bezwzględnie odsunąć od władzy, bo takiej władzy Polska nie zniesie, choćby przez następnych sześć miesięcy. Tylko to trzeba zrobić tak, żeby się im nie podłożyć i nie wyjść na pożytecznych idiotów, którzy w, krzyczeli sobie wzniosłe hasła i znowu się dali PiSowi zrobić w bambuko. Dziś każdy z nas musi pedałować ile w sił do przodu, przeć, w, walczyć o to, żebyśmy rzeczywiście byli w stanie ustać tę ofensywę PiSu, która teraz idzie, zniwelować te negatywne skutki polaryzacji, które widzimy, zrobić politykę rzeczywiście wielobiegunową i zachęcić jak najwięcej osób do tego, żeby dołączyły do nas.